Witam. Zachęcam do obejrzenia kolejnego nagrania z zakresu kodeksu wykroczeń. Tym razem artykuły od jedenastego do siedemnastego. Zapraszam serdecznie. Artykuł jedenasty Kodeksu wykroczeń. Paragraf pierwszy. Odpowiada za usiłowanie, kto w zamiarze popełnienia czynu zabronionego swoim zachowaniem bezpośrednio zmierza do jego dokonania, które jednak nie następuje. Paragraf drugi. Odpowiedzialność za usiłowanie zachodzi, gdy ustawa tak stanowi. Paragraf trzeci. Karę za usiłowanie wymierza się w granicach zagrożenia przewidzianego dla danego wykroczenia. Paragraf czwarty. Nie podlega karze za usiłowanie, kto dobrowolnie odstąpił od czynu lub zapobiegł skutkowi stanowiącemu znamię czynu zabronionego. Artykuł dwunasty Kodeksu wykroczeń. Odpowiada za podżeganie, kto chcąc, aby inna osoba dokonała czynu zabronionego, nakłania ją do tego. Artykuł trzynasty Kodeksu wykroczeń. Odpowiada za pomocnictwo, kto w zamiarze, aby inna osoba dokonała czynu zabronionego, swoim zachowaniem ułatwia jego popełnienie, w szczególności dostarczając narzędzie, środek przewozu, udzielając rady lub informacji. Odpowiada za pomocnictwo także ten, kto wbrew prawnemu, szczególnemu obowiązkowi niedopuszczenia do popełnienia czynu zabronionego, swoim zaniechaniem ułatwia innej osobie jego popełnienie.
Artykuł czternasty Kodeksu wykroczeń.
Paragraf pierwszy. Odpowiedzialność za podżeganie i pomocnictwo zachodzi wtedy, gdy ustawa tak stanowi i tylko w razie dokonania przez sprawcę czynu zabronionego. Paragraf drugi. Każdy ze współdziałających w popełnieniu czynu zabronionego odpowiada w granicach swojej umyślności lub nieumyślności, niezależnie od odpowiedzialności pozostałych współdziałających. Paragraf trzeci. Karę za podżeganie lub za pomocnictwo wymierza się w granicach zagrożenia przewidzianego dla danego wykroczenia. Artykuł piętnasty Kodeksu wykroczeń. Nie popełnia wykroczenia, kto w obronie koniecznej odpiera bezpośredni, bezprawny zamach na jakiekolwiek dobro chronione prawem. Artykuł szesnasty Kodeksu wykroczeń, paragraf pierwszy. Nie popełnia wykroczenia, kto działa w celu uchylenia bezpośredniego niebezpieczeństwa grożącego dobru chronionemu prawem, jeżeli niebezpieczeństwa nie można inaczej uniknąć, a dobro poświęcone nie przedstawia wartości oczywiście większej niż dobro ratowane. Paragraf drugi. Przepisu paragrafu pierwszego nie stosuje się, gdy sprawca poświęca dobro, które ma szczególny obowiązek chronić, nawet z narażeniem się na niebezpieczeństwa osobiste. Artykuł siedemnasty Kodeksu wykroczeń, paragraf pierwszy. Nie Popełnia wykroczenia, kto z powodu choroby psychicznej, upośledzenia umysłowego lub innego zakłócenia czynności psychicznych nie mógł w czasie czynu rozpoznać jego znaczenia lub pokierować swoim postępowaniem. Paragraf drugi. Jeżeli w czasie popełnienia wykroczenia zdolność rozpoznawania znaczenia czynu lub kierowania postępowaniem była w znacznym stopniu ograniczona, można odstąpić od wymierzenia kary lub środka karnego. Paragraf trzeci. Przepisów paragrafu jeden i dwa nie stosuje się, gdy sprawca wykroczenia wprawił się w stan nietrzeźwości lub odurzenia powodujący wyłączenie lub ograniczenie poczytalności, które przewidywał albo mógł przewidzieć. Dziękuję za obejrzenie niniejszego nagrania. Pozdrawiam serdecznie. Łukasz Rosiak.